Cześć, z tej strony Magda i jesteśmy właśnie w trasie. Jedziemy do Tomka z Lekko Nie Będzie, więc zabieram Was. A co więcej, chciałam powiedzieć Wam tak w sekrecie, że mam swoje konto na musical.ly i jest tam nas całkiem sporo, bo aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Dlatego dołączajcie też do mnie i y, mam też takie, taką niespodziankę dla Was, że jest tam konkurs, można wygrać e, słuchawki Beatsy pod hashtagiem Users Love Poland. Wystarczy, że nagracie filmik, e, za co kochacie Polskę. A że mieszkamy w Polsce, to łatwizna.
Gimper ma aparat i Magda ma aparat, a jej śpiew to mi totalnie się nie podoba. I tak, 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 no i fajnie, bo Madzia bardzo ładnie śpiewasz i masz talent. Ta, kiedy odcinek z Izakiem autotuna bez programu robi szacun dla niej. Gimper na feedem wbijam na jej kanał, a kiedy ten cover Gimper and Magda. Jak ja tej typiary nienawidzę, ale ona stęka. Genialny odcinek, ale ona brzydko śpiewa. Tomek lepiej śpiewa, co to za piosenka? Jej głos jest irytujący, ale ona piękna. Pudy, dyfy, L G, F, B, N, N, C i fli. Nie wiedziałem, że aż tak spieprzycie piosenki. Tego kawałka tekstu nie napisał mi młody klocuch, pół nikt, pół energii.
Śpiewasz jak ryba, ja już nie wiem, jak się nazywam. Twój głos jak wieloryba, uszy mi zwiędną chyba. Masz brwi jak od szklanki, ej, to mojej koleżanki. Spadaj z tego YouTube'a, niech już nikt cię nie słucha.